Okay, thank you. Halo? Jest ktoś? Ktoś mnie ogląda? Cześć wszystkim. Ktokolwiek mnie widzi. E, jestem w Dreźnie. Nie wiem, czy mnie słychać teraz. Halo? Aha. Jestem w Dreźnie. Pierwszy dzień mojego wyjazdu, mojego mototripu w kierunku Maroko i całej zachodniej, wybrzeżem zachodniej Europy. Wyjechałem troszeczkę później niż trzeba było, dwa dni później, bo miałem wyjechać w poniedziałek rano. O, dziękuję za światło. Wyjechałem dzisiaj, miałem wyjechać o ósmej, pół godziny opóźnienia, wyjechałem o ósma trzydzieści, całkiem nieźle. No i się zaczęło. W Koszalinie, jak byłem, było trzydzieści trzy stopnie, myślałem, że to już jest koniec. Koło trzydziestu kończy się gdzieś komfort termiczny. No i dalej było już tylko trzydzieści sześć, jak przekroczyłem granicę trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć stopni. Niestety czterdzieści stopni, dobiło dzisiaj do czterdziestu stopni, jechało się e, mało przyjemnie, chociaż lubię jeździć motocyklem i bardzo fajnie, bardzo fajnie było. Jak ktoś by chciał przetestować, jak to jest jechać motocyklem przy czterdziestostopniowej temperaturze, to wystarczy wziąć, wziąć suszarkę do włosów, ustawić na największe grzanie, na największą prędkość, a ustawić tak gdzieś pięćdziesiąt centymetrów przed twarzą, włączyć i to jest tak, jakby się jechało w czterdziestostopniowej temperaturze z prędkością mniej więcej sto dwadzieścia do stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Chociaż to i tak będzie słabiej, dlatego że nie słońce, słońce nie pali po głowie, po kasku. Dużo nie brakowało dzisiaj, żeby już się ta moja podróż skończyła tuż za Koszalinem, a jechałem w takiej grupie, no dość szybko, staram się nie przekraczać prędkości, bo dozwolono do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jechało chyba pięć samochodów, ja jechałem na końcu jako szósty, chciałem się zabierać za wyprzedzanie. W którymś momencie było skrzyżowanie z drogą podporządkowaną z mojej prawej strony. Z przodu stał samochód, który chciał skręcić w tą drogę i z tej drogi jeszcze chciał ktoś wyjechać. Pierwsze cztery auta przeleciały, a gość na koszalińskich numerach przede mną stwierdził, że poza terenem zabudowanym przy prędkości ponad dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę ustąpi pierwszeństwa i zaczął hamować. Słuchajcie, już widziałem, jak Jak wpadam przez tylną szybę do niego na kanapę i dalszą podróż w samochodzie chyba do szpitala będę, będę przemierzał. Dużo nie brakowało, tylko mój refleks i, i to, że jakoś wyhamowałem motocyklem, udało się, udało się uniknąć dzisiejszej kraksy. Tylko przez to, że gościu miał taki kaprys, że ustąpi komuś pierwszeństwo na drodze poza terenem zabudowanym. A ktoś powie, że no tak, przecież można hamować i tak dalej. Oczywiście fajnie się hamuje samochodem, gdzie są cztery koła i stabilności się nie traci. Natomiast gratuluję każdemu, kto potrafi szybko, z dużej prędkości wyhamować na motocyklu, gdzie są dwa koła i bardzo szybko traci się stabilność. O temperaturze już Wam mówiłem, że, że było niewesoło. Dojechałem do Drezna. Jestem dzisiaj w Dreźnie, przejechałem w sumie pięćset sześćdziesiąt kilometrów. Przejechałem przez całe centrum Drezna. Ogarnąłem sobie dzisiaj fajny hotel za całkiem niewielkie pieniądze. Wziąłem prysznic, motocykl zaparkowałem pod hotelem i ruszyłem zwiedzać. Drezno przepiękne miasto. Nie wiem, ile zrobiłem kilometrów, jeszcze nie sprawdzałem na, na, na liczniku telefonu. dwanaście piętnaście kilometrów na pewno, w każdym razie nogi mi odpadają. Teraz siedzę sobie tutaj niedaleko hotelu, poza centrum miasta, w fajnej restauracyjce. Nawadniam się, bo dzisiaj bardzo mocno, bardzo mocno się odwodniłem. Jak skończę się nawadniać, czyli już za chwilę, pędzę spać, dlatego że rano pobudka o czwartej, o piątej wyjeżdżam, startuję do Monachium. Jutro widzimy się w Monachium. Mam do przejechania pięćset kilometrów. No i co? Myślę, że szczęśliwie dojadę, przynajmniej bardzo bym chciał. W Niemczech jeździ się bardzo kulturalnie, kierowcy zjeżdżają motocyklom na bok, nie ma jakichś szaleńczych wyścigów na autostradzie. Wszyscy jeżdżą bardzo kulturalnie, czekają, nie wbijają się bezpośrednio z prawego na lewy pas, bo chcą akurat ciężarówkę wyprzedzać, tylko czekają, aż wszyscy przejadą. Troszeczkę inaczej to wygląda w Polsce, gdzie cały czas trzeba być spiętym, bo, bo jest totalna partyzantka. Naprawdę fajnie, spokojnie się jedzie. A jeszcze jeden taki motyw. Co chwilę się zatrzymywałem, no, ze względu na temperaturę na jakichś tam stacjach paliw, żeby się nawodnić i, i schłodzić trochę organizm przy klimatyzowanym pomieszczeniu. We wszystkich stacjach, tam gdzie bary były, wszyscy zajadali się wurstem, czyli kiełbasa z bułką i musztardą. Też spróbowałem. Też spróbowałem ta kiełbasa. To taka parówka, jak trzydzieści lat temu w Polsce produkowało się parówki na eksport do Rosji, głęboko mrożone.
Produkowało się to z momu, czyli jak ktoś jest w temacie, to wie, co to jest mięso odkostnione mechanicznie, i wysyłało się do Rosji. Powiem Wam, że kształt, kolor, rozdrobnienie i smak identyczny jak trzydzieści lat temu to, co do Rosji wysyłaliśmy. Kosztuje to z bułką i z musztardą cztery euro, ale można się najeść, popić kolą za trzy euro i za siedem, a jeszcze pięćdziesiąt eurocentów, ja to mówię podatek od głodu, czyli, czyli tak zwana za serwis, za obsługę, napiwek wliczony był do rachunku, czyli za niecałe osiem euro. Całkiem przyzwoite śniadanie z kiełbasy, z suchej bułki i musztardy można, można zjeść. Jest już późno, po dwudziestej drugiej, o czwartej muszę wstać, więc żegnam się z Wami. Do zobaczenia jutro. Papa, trzymajcie za mnie kciuki, obserwujcie. Do zobaczenia.